Witam wszystkich. Mamy dzisiaj na serwisie dwie G dwadzieścia. Jedno mamy serwisik olejowy, wymianę hamulców, poprawienie wyważenia po poprzednim, poprzednim serwisie, który to źle wyważył, uzupełnienie jednej szpilki, ponieważ we wszystkich kołach brakowało po jednej. Ogólny przegląd pojazdu. Auto ma pięćdziesiąt tysięcy przebiegu. Generalnie tylne hamulce kwalifikują się do, do wywalenia. Z zewnątrz jeszcze tego nie widać, ale właściciel przekonał się na własne oczy, jak wyglądają tarcze od środka. Już są bardzo mocno skorodowane i kwalifikują się do wymiany. Generalnie świeży nabytek, także pan został poinformowany, jak, jak dbać o, o tego typu auto. Tutaj mamy też G dwadzieścia po przeglądzie pozakupowym i generalnie były wymienione dwie końcówki drążka kierowniczego, ale jeszcze coś przy przebiegu sześćdziesięciu tysięcy jest takie dosyć mocne puknięcie, będziemy jeszcze to diagnozowali. Tutaj mamy już końcówkę przy wymianie rozrządu N pięćdziesiąt siedem, kompletna wymiana rozrządu. I generalnie przy tym aucie to, to chyba tylko tyle robiliśmy, a w sumie aż tyle. I nie robiliśmy, tylko Sławek robił. <laughs> No, już prawie wszystko poskładane. Nowa opaska na wydech z dodatkowych kosztów doszła oprócz rozrządu, jakiś przewodzik od odmy, jakieś tego typu drobne rzeczy. I dodatkowo mamy jeszcze B M W X pięć N pięćdziesiąt siedem. Demon-, musimy zdemontować kolektor ssący, ponieważ jest błąd nastawnika. Właściciel zdecydował się na czyszczenie kanału głowicy, zaworów, kolektora, no i generalnie kompleksowo sprawdzenie całego dolotu i serwis, olej i wszystkie filtry na zamiennikach. Także na tę chwilę tak to wygląda. Działamy dalej. W X pięć mamy już zdemontowany kolektor. Tak się prezentują kanały głowicy. Ten ostatni jest zawsze naj-, najcięższy do wyczyszczenia i najbardziej, najbardziej jest brudny. Jak na sto pięćdziesiąt tysięcy normalna sprawa. Nic szczególnego. Uszkodzony tutaj jest jeszcze nastawnik, ponieważ nie przechodzi testu i sterownik zgłasza błąd.
No, kolektor mocno zabity. Mocno zabity. Bardzo widać to od tej strony, gdzie przychodzi rura dolotowa. O, tak może będzie dobrze widać. No jedna sadza.
I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand.